Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamul, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis. Tak więc gramy Prusami oczywiście, mamy regencję jeszcze... Yy, zarąbałem się trochę, jeszcze sześć lat. No dobra, startujemy, niech to szybko minie. Norymbergia i Bośnia. Nie. No, odnawia nam się pożyczka. Yy, jak to wygląda z Saksonią? czterdzieści potrzebujemy? Tak, czterdzieści. Na Brabant. Brabant się duży zrobił. trzydzieści pięć, ale nie mamy jakichś sąsiadujących terenów. Dobra. To na Münster zrobimy. Dobra. Hessen nawrócone. Bardzo w porządku. Bleking. Gdzie to jest? Zrobimy, przedłużymy sobie. Ok. To już nie, to wszędzie. No to teraz zostaje tylko zrobić jeszcze na Dithmarschen. Tego jeszcze jednego claima chyba? Tak, jeszcze jednego? Chyba tak. Dobra. Zobaczymy, kto jest w ligach w ogóle, w lidze protestanckiej. O... No dużo ich jest. Znaczy tam takie pojedyncze kraje da się łatwo po prostu wyciąć, ale resztę... No teraz chyba jedna z nudniejszych części. Mm, jedna z nudniejszych części gry, oprócz mojego oczywiście komentarza, bo wiem, że jest tragiczny. Rosję wyślecie, czy nie? Real Maresz. O, widzimy Bogdana. Najważniejsze pokonać Litwę i Polskę. To wtedy tą stronę mam po prostu już opanowaną. No Polska ma osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy, więc dużo nie zrobi. Wyślę tutaj do Łęczycy, a oni przejdą do Hessen. Tak, żeby miał po prostu jakieś uderzenie. <clears throat> Hmm. A Brunszwik chyba sam za siebie nie może decydować, nie? No nareszcie. Dobra, no to zacznijmy już robić trochę nadanie. Gdzie za chwilę zajdzie, poprawimy sobie stosunki z naszymi sojusznikami, żeby utrzymać jakieś dobre relacje. Tutaj najważniejsze co jest... Dobra, ktoś zmarł. Hmm. Hmm. Reputacja. To jest ważne. Szybko, szybko sklejmujemy. Zanim zajmą. O. I teraz jak tu cofniemy. Dobra, dobra. I teraz tak poprawimy sobie relację od lewej z Anglią. Potem poprawimy sobie relację z kimś z Ligi Katolickiej, może będzie chciał do nas dołączyć. Dithmarschen. Schleswig. I teraz tak, jeden dyplomata będzie do poprawienia relacji z, z tymi tutaj. Beka, może wy? Ja wam nic nie zrobię. Hmm. Na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że mamy trochę potężniejszą, ale już na drugi to, że oni mogą nas po prostu zalać. Hmm. Pokażcie status wojsk. Rosja, Anglia. No ta Dania i Austria i Litwa, nie? Najgorsze rzeczy. Najgorsze rzeczy. Bo reszta to nie jest taka potężna. Przydałaby się jeszcze Francja po naszej stronie.
Ale Francja się nie opowiada po żadnej stronie. Zaraz zobaczymy. No kurczę, to jej przeszkadza, nie? Że... No, że nie, po prostu nie ma jak, nie? No bo Anglia jest ich rywalem. Co tam jeszcze? Austria i Hiszpania z ich rywalem. Trusy wygasły. Dobra. Proszę, kiedy ci mogę anektować? Muszę zintegrować, przepraszam. osiemdziesiąty piąty. Okej. Dobra. Poprawmy relacje sobie teraz z Francją. Francja, polubisz mnie. Jeszcze przyjdziesz na kolanach do pana. Hmm, kto ma Bawaria? Bawaria jest w... w, w oj, przepraszam, nie ten przycisk. Bawaria jest... Po której stronie w ogóle? Oni są elektorem? Nie są elektorem. Nie opowiedzieli się o, po żadnej stronie nawet. To ciki bryki. Ho, kto tam? Kto? Um, szukam większy zarobek. Z taksów. Taksy. Um, a nie będzie produkcja. Bo tam inflacja mi się sama zmniejsza. No. A nie, bo ja zyskałem lokal, a nie global. Dobra, nie przemyślałem tego. A co tam, trudno. Było, minęło. No Lubeko. Może się skusisz. Czasy są niespokojne. Claimujemy sobie danie nadal. No. To tak, yy, potrzebuję na Lauenburg mam. To kolejny na... Na Bornholm. Trzeba patrzeć na takie przy naszych granicach trochę, nie? Bornholm niby cztery developmentu, ale zawsze. To niby pięć. To trzydzieści pięć.
Dobra, z Lubeką. Nie udało się pewnie, nie? Bo oni mają sojusz więc z jakimś gówniakiem. No właśnie, z Litwą. No, orły przeciw orłu będą walczyć, nie? No, czyli Prusy i Rosja przeciwko Polsce. Hmm, teraz tak, czy trzeba prowadzić relacje z Czechami? Jeszcze trochę i możemy integrować. Brunszwik. Pokaż sobie ten Brunszwik. No daj, daj. A sam się klejmy. Na mnie. O, nie, to kory. Przepraszam, są kory. Holandia mnie ogłosiła rywalem. Ciekawe. Jestem ciekaw, czy oni by wytrzymali, jak gdybym ich zaatakował. Nie wytrzymaliby. No może Brabant tak, nie? Ale gdzie jest Holandia dopiero? Tak staram się patrzeć. Nic nie widzę takiego. Weźmiemy alfabetycznie. Holland. No, co to jest w ogóle? Prawie, nawet nie dziesięć tysięcy żołnierzy. No to ja mam czterdzieści. Mogę mieć już ósemkę. A mam czterdzieści osiem, już będę przed Danią i Austrią. Hmm, ale najpierw trzeba spłacić długi, nie? Najważniejsze. Przepraszam chwilkę. Tak, trzydzieści sekund maksymalnie. No, idealnie trzydzieści sekund praktycznie. Przepraszam za to wyjście z pokoju, ale musiałem. Dobra. To tak jak mówiłem, że trzeba Brunszwik. Ktoś odszedł od nas. Kto? Ktoś zniknął.
Nie wiem. Ale boję się tego. Boję się, że coś nie wyjdzie. No, Osmanowie, my jesteśmy granicą. Bo my jesteśmy krajami i Rosja. Rosja się zajmie Danią. A my się zajmiemy Litwo-, Zakonem Liwońskim, Litwą i Polską i Węgrami. Wojna będzie łatwa. Jeśli chodzi o te trzy kraje. Y, cztery. Przepraszam, cztery kraje. Ale jeśli chodzi o resztę, to no, będzie ciężko. Na pewno. Trzeba się spodziewać oporu ze strony, ze strony innych państw. Ile jeszcze do spłaty pożyczki? Jeszcze trochę. I jedziemy. Integrate. Kiedy? osiemdziesiąty ósmy. No. Magnifique. cztery procent miesięcznie. W porządku. Denerwujecie się? Skądże? Spadły na claimy. Walić Danię. Tu jest ważniejszy claim. Wasalizacja? No gdybyście nie byli elektorem. O, ale bym was wasalizował. Ktoś jeszcze mnie lubi? Mm, Szkocja, tam, te państwa tam bliskie moje, mojemu. <laughs> Ale poprawiaj ze mną relacje. No, popatrzcie. Lüneburg, po kogo to jest stronie? Po naszej, dobra. Czy ich nie muszę jeść? Saksonia. <laughs> Jezu, tu masz więcej tych sojuszy może. A Trier? Trier jest tutaj. A gdybym wypowiedział im wojnę? Nie, no nie. Frankfurt to Austria wejdzie do wojny. Dobra, trzeba kombinować jakoś, nie? Na Magdeburg straciliśmy. Z kim macie właśnie sojusz? Z Austrią. No. No nie podoba mi się, no nie podoba mi się.
Tak, tak może mi być, nawet mi się bardziej podoba. Bo szczerze, na, w Europie Universalis nigdy na flotę, znaczy nigdy. Często nie stawiam na flotę, ponieważ źle mi się grało flotą. Ja po prostu nie potrafię grać flotą. Ciekawe, ile jeszcze, ile jeszcze razy byłem flotą. Ale dobrze. Jak tam z technologią stoimy? No. Francja wyprzedza dużo. Ważne, że jest na zielony, nie? Mm, tak, wejdziemy do tej wojny. Przeciwko komu walczymy? A, tam. Takie państwo. Dajcie mi tylko przejść przez pół świata, to niedobrze. Przez Francję muszę przejść. Halo, ziomeczki. No, teraz mogę przejść. Weźmy to, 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 zmienimy generała na tego drugiego. Tutaj damy y, tego. Dwudziesteczka. Wchodzicie na razie. Możecie przejść gdzieś. Tu na przykład. Tu. Mm. Dobra, jeszcze czekamy, nie? Na te wszystkie przejścia. A ja potrzebuję dosłownie przez trzy państwa. Sabaudia jaka duża. Mam przejście, czy nie? No nie. To lecimy się bić. Turus wygasł. E, teraz tak, spłacimy pożyczkę. Pożyczka spłacona. Maj, a tu? No to już po prostu weźmiemy e, cały kraj. Znaczy nie cały kraj, no. W sumie tak, cały kraj. Tu, ziomeczki. E, co, co dzielicie rzeką? Budejowice, Hradecko. Serio. Raz, dwa, trzy, cztery, dzielam. Dobra, to się bijemy tak po prostu. Przez Hradecko. Wejście, nic wam to nie da. Mam sto dwadzieścia dwa dyscypliny, sto dwadzieścia trzy w walce.
Mam bardzo potężną armię. Na ten moment tylko ilość możemy pokonać, bo jeśli chodzi o jakość takich armii, to jest na moją korzyść oczywiście. Tu będziemy okupować. Pięknie, Florencja dołączyła do nas. Florencja? Przecież Florencja nie jest protestancka. Dziwne. No, pewnie rywal. Z kogo masz na rywalu? Luka, Papal State, Szwajcaria, Wenecja. Luka jest, Papal State chyba nie może. Mm, Wenecja, dobra, wszystko jasne. Jak myślicie, że was zbije, to, to... No nie, nie zbije. Z kim jeszcze mam wojnę? Dlaczego nie mogę przejść? Serio? Muszę czekać, aż oni zaczną oblegać ten, znaczy, aż skończą oblegać ten fort? Ach. Na chwilę obecną po prostu nie mogę eliminować, yy, nie mogę eliminować naszych pomocników z ligi, bo to by było trochę niesprawiedliwe. Znaczy, to jest po prostu na moją niekorzyść takie wzięcie aktualnie. Zacieśnijmy claimy na Mainz. Za chwilę się zrobi. Mm, złączcie tę armię. Lecimy tak. I lecimy tak. Nie, tędy i tak. O, właśnie. Dobra. Fabricate claim. Cesarstwo. Magdeburg jest przeciwnej? Tak, Magdeburg jest przeciwnej. No to się trochę źle dla nich skończy, tak myślę. Bo jeśli wygramy tę wojnę, zjadam ich tak szybko. Tak po prostu... I ich nie ma. Tak szybko. <laughs> Nie no, bez ściemy. Oczywiście.
No i otworzyła się droga do nowych claimów. Na pierwszy ogień Dithmarschen. A Brema albo Oldenburg jest. O nie. Teraz Francja mogła się przyłączyć. Francjo, przyłącz się do naszej pięknej wojny. Zyskałem wojska, nie? Chyba. No, gdzieś tu mam, nie? Gdzie to jest? Tu stoją sześć jeden zero. No nie, nie, cieka nie ciekawe. Takie nieciekawe. Nie, nie, nie. Hmm. Fokus jest. A tam jak ta Hiszpania? De Trastamara jeszcze. Historycznie rządził wtedy już Habsburg chyba, nie? Nie wiem w sumie. I mamy króla, proszę państwa. Umarł król, niech żyje król. Oj, oj, oj. Oj, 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 pobici. Idziemy ich jeszcze dojechać. Ale chyba nie będziemy mogli przejść dalej. Tak, okupujemy fort. Dobra, weźmiemy pożyczkę, ale... Ale to co? Armia pobita. I to w jakim stylu? Coś mi tu nie pasuje. Co to jest tyle płacę? A, za nowe wojsk, dobra.
Dobra. A dobra. W sumie w tym momencie skończymy. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, komentowania, subskrybowania, polecenia znajomym wszystkiego, zapoznania się z innymi materiałami na kanale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był Kamul i dzięki za oglądanie. Siema.